Macon dwa Nowości przedstawia. Dobrze myślałem.
Rozkaz przyjęty.
I co mi tu pokażesz, kompie, że masz? Jestem ciekawy. Nie pokażesz mi nic, bo pójdziesz na mnie. Mm. Jeszcze to ugra. Słabo. Ja. To przegrywam nawet. Nexus poszedł, nie? No nie! Zostaw to! Nie! Nie! Spieprzaj, kurwa, dziadu! Się zaraz, kurwa, utemperuję, debilu. StarCraft dwa Heart of the Swarm. Tutaj się zatrzymajmy. Uwaga, uwaga, moi mili, odcinek może być bardzo kontrowersyjny i jest bardzo, bardzo, ale to bardzo brutalny. Jeżeli nie masz ukończonego szesnastego roku życia, nie oglądaj tego. Pozdro, Macon dwa Nowości. Witam wszystkich bardzo serdecznie w StarCraft dwa Heart of the Swarm. E, gramy drugiego sobie meczyka C jeden na jeden. Myślę, że gramy do trzech wygranych. Zobaczymy, ile razy C stawimy opór, a później rankę sobie już zacznę grać. No, gramy znowu losowo, losowo. I co tym razem C mi wyrzucisz? Cieszyłbym się, gdybyś wyrzuciła Protoss. Protossa mi się dość fajnie gra. Nie za łatwo, nie za trudno. Z zergami gram się łatwo. Ale to mnie prowadzi czasem, że ja kurna myślę, że wygram, a ja przegrywam. W ogóle blindedów nie robiłem. Nie było potrzeby. A Karakan przecież i hebrajski, jak byłby blind, to by nie biły chyba. Chyba że karakany by były, a hebrajskie nie były. Nie wiem, jak to działa. W każdym razie wygraliśmy tamten mecz. Zapolecam obejrzeć. Grałem Zergiem, wygrałem ten mecz. Choć Zergiem mi najgorzej szło w ostatnich meczach. Poszło mi dość fajnie. No i mam Protossów. No i git. No i git. No i git. No i mamy dość fajną bazę. Nie róbmy tego H P M u. Tylko zróbmy sobie na przykład, że będziemy ciągle pingowało, że za mało minerałów. Z tym jakoś bardziej przygotowałem. No, mapa jak widzicie jest spoko dosyć. Trzeba przyznać, że nawet spoko. Co co wy powiecie? Tu mamy złota. Ciekawe jest to, żeby naprawdę ona była e, ten wybierana do gry. Oczywiście.
Pytacie, zapytacie mnie jakiej gry? No, grali w niej najlepsi gracze na tej mapie. Więc Steve wybrała taką mapę sobie, powiedzmy, rankingowo. To dobrze dla mnie. Oczywiście w jeden na jeden, co ja dość nie gram, powiedzmy sobie, nie gram, szczerze. Nie gram w jeden na jeden. Nie lubię tego trybu. Znaczy może pogram, może wam pokażę parę odcinków, jak będziecie chcieli. I mi się będzie chciało przede wszystkim. Nie lubię grać w jeden na jeden, bo e, tam jest naprawdę... E, no nie ma komunikacji, mało się dzieje na mapie. Ja lubię, jak jest dużo czegoś na mapie. No tak, tak mogę sobie pograć, nie? Ale... No jeden na jeden, no. Mówmy się szczerze, więcej fanów jak jest więcej graczy. Próbujecie coś utargować, próbujecie z-, nawiązać kontakty. To ja, ja, ja to lubię. Ja to lubię. No i ciężej się wbija rankedy przede wszystkim, bo to zależy bardziej od graczy, nie? To tak jak prawie C S. Jeżeli trafisz na noobów, to możesz tylko liczyć na ace'y, którzy bardzo często wpadają. No to właśnie lubię grać, bo chcę pokazać, że jestem prosem i niszczę sobie dwóch naraz. A, faktycznie może bym sobie zagrał jakieś jeden na jeden. Ale tak, wiecie, stresuję się strasznie, jak gram jeden na jeden, nie wiem, czy wy też tak macie. Czy się stresujecie przed jakimś graniem jeden na jeden, możecie pisać w komentarzach. Stresujecie się, jak jest jeden na jeden, a gracie coś w jeden na jeden na przykład, nie wiem. Umówicie się z kolegą jeden na jeden i spenialiście. Tak czasem mam, że... Okej, z kolegą tak nie mam, mogę z nim zagrać, bo to jest po przyjacielsku, ale z randomem tak no, nie chcę się grać sam przeciwko jeden na jeden. Wolę jak już coś ze mną, nie? To wtedy mogę jeszcze usiąść i pokazać, że jak to mi idzie, nie? On to może zrozumie moją porażkę. Bo to jest tak, że większość ludzi się boi właśnie porażki. Jestem taką osobą, że nie lubię porażek. Strasznie się przy tym frustruję i wyzywam. A tego nie chcę robić. Ale jak trzeba, to trzeba, no kurna, no. Co ja poradzę? Ja jestem tylko człowiekiem. Jak muszę sobie przekląć, to sobie przeklnę. Nikt mnie nie utemperuje. No niestety. Jestem tylko człowiekiem, marnym człowiekiem.
Moje życie za Aiur!
Ktoś nie potrafi przeklinać, się naprawdę szanuję go za to, ale... Ja nie potrafię. Choćbym chciał. Choćbym chciał, nie umiem o teranie tak w ogóle. Nie wiem, czy grałem na Terran Protossami. Ale to jest bardzo easy matchup dla mnie, bo ja robię kolosy i ich nie ma praktycznie z immortalami. Sobie może na ekspansję przeczekam.
Dobra. Mówiąc przeczekaj, oczywiście on myśli, że nie będę tak głupi. A tam zelotem tak poszedł, ale chyba zabił, więc git. Pod tym względem jest git. A tu będę Stalkera, mam tylko jednego, a już mam dwóch zelotów, więc do teamu takiego małej grupki. On się nada jak nada, jak nada jak śmietana. No i to jest słabe, że też dodali, że dziesięć sekund się to robi. To jest dłuższy tryb fazowania. To było zawsze O P właśnie w protezie, jak był ten krótszy czas. No i to też, że cały czas to działa. A nie. Mam, bo ja gram jeszcze na Heart of the Swarm. Ale tak właśnie pozmieniali. No tu jeszcze będę mieć szybkie przesuwanie, więc... Chyba że już nie, nie. Słabo. Słabo to zmienili. Już tu. Nie, to jest szybkie. Git. A, bo jak grałem z panem, to miałem właśnie wolniejsze. Kiedyś tam odcinek wrzucę. Niestety nagrałem go w osiemdziesiąt p. Co dla mojego komputera, znaczy dla mojego internetu jest po prostu niewyobrażalnym ciężarem. Bywa. Okej. Wiem, że czekacie na różne odcinki z gier. Ja mam, mam nadzieję, że bierzecie też udział w innych tak serii, seriach. Nawet lubię ten tryb bardziej, lubię w ogóle Hotsa od Void of Legacy. Tam się dużo dzieci, znaczy dużo gówien dzieje. Taki niefajnych gówien. A tu tego gówna nie ma. To mi się podoba. Na przykład nie zmieniają się minerały. Znaczy zmieniają się, okej. To był zły przykład. Ale przykładowo nie ma takich jednostek jak cyklon, który sobie po prostu jeździ i namierza. No niby O P, ale niby też jest tłumacz O P. No i tutaj znam przede wszystkim co na co, a tam jeszcze niekoniecznie. Hmm. Czemu nie mogłem robić? Dobra, Immortal. Ja powinien robić szarże bardzo szybko. Tego nie robię. Nie wiem czemu. Archonów też nie robię. Troszeczkę błędów. Okej, możemy chyba zengage'ować tą bazę, czyli zrobić sobie tę bazę po prostu w polskim, ludzkim tłumaczeniu. Postawmy sobie tam bazę. Co ja powiem, wy powiecie po co. A ja powiem po minerały. Dobra. No i jeszcze tego bym sobie dodał. No nie mogę. Okej.
Ogniskowce są też fajne. A teraz na tym najnowszym, no to bardzo Void Raye wskoczyły w rejty, w obroty. Wiele graczy nimi znowu gra. Nie wiem, czy w lidze też tak grają, tej premium, Premier League, czy jak tam się zwie. Ale wiem, że wróciły trendy do tego gówna, co mi się nie, aktualnie nie podoba, ja nie lubię meczów z Ajersami, ale cóż. Ale cóż ja mogę poradzić. Dobra, to puśćmy Mortala, żeby się robił, co? Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. No, kolos. Mega kolo. Dawaj, let's go. Let's go, bro i bravos. To ładnie mówiłem sobie w C S-ie. W C S-em się fajnie gra. Tylko czekam bardzo na ligi. Ja może jakieś skrzynki w niedługim czasie też podpieram, będziecie mogli sobie zobaczyć, co mi powypadało. Ja się ogólnie cieszę, że nawet skrzynek mi wypadają. Cokolwiek wypada, nie? Bo zawsze to są kontrakty. Zawsze mogę sobie wymienić. Więc ja nie mam z tym problemu, że na przykład nie, bo mi się to nie wymieni, ach, nach mogło być lepiej. Ja się nie denerwuję. Dla mnie się liczy bardziej gra. Skiny nie grają, ktoś tam ładnie tam mówi. Ale skiny też czasem grają. Bo im więcej skinów w grze, tak naprawdę więcej tworzenia skrzynek, a co za tym niesie więcej rozbytych matchmakingów. No chyba, że sobie kupujesz za golda. No to wtedy faktycznie skiny nie grają. Więcej wyspanów się robi. Się robi, się robi, się robi, się robi. Czemu w ogóle rdzenia nie robię? Mamy jakiegoś dara? Mamy jednego. Mamy bardzo słabo, jeżeli chodzi o te ciężkie jednostki. Ale mamy bardzo dobry upgrade. Też jest spoko upgrade, bo się robi weapon. Pancer się robi. Więc ogólnie dobrze. Okej. Muszę przyzwać dodatkowe klony. Ja bym nawet tutaj już zajmował. Zajmował. Grono Hashi.
A, nie mogę tego wziąć starporta. Okej, mam. Już mam. Już mam mojego starporta. Mojego etnicznego. I wstanie sobie tęczę. Dark Templar sobie już idzie. Mam mało tych kolosów strasznie. To może być problem, to gaśnie. Bardzo niedobrze, że ich mam aż tak mało. A jednego wejda możemy dać. Jeden wejd nie jest zły. Jeden pylona na długą. No długą! To jest długa. Chodź tu, przyjacielu. Tych pol mam bardzo dużo. Się uaktywnia, znajdzie mi ten efekt paręnaście razy. Fajnie się rozejdzie, może być git. Dospałem jeszcze dwóch i pójdziemy na invade. No to ewentualnie skończyć, postarać się skończyć. Tylko muszę pamiętać, żeby włączyć. Dobrze myślałem.
Rozkaz przyjęty.
I co mi tu pokażesz, kompie, że masz? Jestem ciekawy. Nie pokażesz mi nic, bo pójdziesz na mnie. Okej.
Jestem tu w mroku.
O kurna.
Niechaj wróg pozna naszą furię.
Okej, mamy to pograne. Mam darkę, nie? Nie spodziewał się na darkę. No i darki porobiły grę. Idźmy teraz tu. Znaczy nie porobiły grę, bo straciłem sobie troszeczkę. Ale rzeczy nic poważnego. Mogę całą produkcję znowu sobie wznowić na nowej bazie, to jest lepiej. Będę planował oczywiście darki. Darki są bardzo duże. O ja.
Mm. Jeszcze to ugra. Słabo. W takim razie jest słabo. No to jeszcze ugrał.
Jestem tu.
No czołgi balistyczne, tak. Immortalis jeszcze wrócił. Git. A tu nie było kampionu, nie? Możemy w takim razie tu wejść. Dobra. Pole minerałów wyczerpuję. Więc by tego trochę dodał. Tutaj bym tak zrobił. No ja, ale tego dużo. Ej, bo, ej, ja to eks, a, tak właściwie to przejebałem. Ale słabo. Ja pierdolę. Ale słabo. W mechy poszedł. Skurwiel. Ale straciłem tego. Mleko. Co jest kurwa, czemu tak mało? No ja to poniższę. No. Dobrze. Ładnie. No to było dość słabe.
Jestem ją. Jestem tu, w mroku. Jesteśmy jednością z cieniami. Wyraź. Jestem tu, w mroku.
Ja. To przegrywam nawet. No nie jest dobrze. Teranie są naprawdę tu pro. Graniem innym ten. Nasz oponent. Tego jest po prostu za mało. Nie jedzie tu w dawkach wystarczalnych. Takie odnoszę wrażenie. Po prostu jest za mało. No ale jakby to powiedział Annu. O ty cholero. Się twierdzy lepsza. O cholera. Się twierdzy lepsza. Ja, ale... Ale armia! Ej, ja to przejebę! Co się kurwa zadziało? Że obserwerów nie mam. Dobra, sanki porobione. No tego nie zrobię, nie? Nie na dwóch goldach? Ej, kogoś tu posrało, nie? Co chodzi, kurwa? Że takie nagle chory D P S zrobi. No, na goldzie nie ma go. Ja straciłem ekspansję. No i kurwa, on to dalej to buduje. Czemu ja tego nie mam tu pola energetycznego? Zniszczyłem pole energetyczne. Zniszcz to.
A pierdolę, ciężko, ciężko, ciężko. Ale w to nie wierzę, nie? Naprawdę nie wiem, co się zadziało. Sobie nie wyobrażam.
Jestem głosem
No tu go nie ma, nie?
Wykorzystaj moje umiejętności.
Okej, idzie. Dobra. Zrobiłem te kolosy, jest od razu lepiej. Może za mało kolosów miałem. Nie no, golda on trzyma, nie? Ma taki trochę duży boost. A on powinien spać zaraz. O kurwa. Nice.
Baza jest atakowana.
Serio?
Twoi wojownicy walczą
Nie.
Jestem tu, w mroku.
Dość tego. To już trzeba iść kończyć. Ja w to nie wierzę, kurwa! Skąd on tyle armii nagle wyciąga? Czy to w pale nie mieści? Ja to przejęłem przez armię jego.
Wykorzystaj.
No, się z dupy generuje. No coraz więcej medywaków na szczęście robi ten głupek. No, nadal ma tą armię, kurwa, czołgów. Już nie wiem ile, który raz już mu to niszczy. Z mi Nexus poszedł, nie?
Zionie chłód.
No nie, zostaw to! Nie! Nie! Spieprzaj, kurwa, dziadu! Się zaraz, kurwa, utemperuję, debilu. Albo moja armia kolosów pada. Ja w to nie wierzę, nie?
Nie mam nic na te ajery jebane. O gazu nie mam, no kurwa, ja to przejebę za rano! Kurwica mnie zaraz chytnie.
Twoje próbniki są atakowane.
I znowu mi ekspansję odciął, no. Mm!
Są atakowane.
Komputer mnie zaczyna wnerwiać.
Ilość minerałów.
Natomiast ekspansji nie mogę postawić. Co to jest kurwa za komputer? Jakiś heroik mi się włączył nagle, heroiczny bohater? Kurwa nie chciałem się stresować, puściłem z elitara jak zawsze i co? Gówno, dostałem jakąś kurwa e, zajebistą hybrydę.
Niewystarczająca ilość minerałów.
Posrał tu, naprawdę. Spieprzaj. Wypierdalaj z tą ekspansją.
Gejzer z Wespanem wyczerpany. Baza jest atakowana.
No i... Graj tu, kurwa, człowieku. Mi się ekspansję nawet postawić.
Twoi wojownicy walczą.
No, fajnie. Gdzie są moje stalkery jebane? Bierzcie to.
Potrzeba więcej Wespanu.
No. Ja straciłem kolejne kolosy. Ja pierdolę, no! Nie atakuję. W dupie mam. W dupie mam to.
Pole minerałów wyczerpane.
Mnie zjedzie. Kurwa, idź tam nawet atakuj tymi turkami. On mnie tak wnerwia. Mówię, atakuj nawet. Atakuj. To, to już nie ma, nie ma co.
Na gejzerze z Wespanem.
Dość tego. Dość tego. Dość tego, kurwo. Gin. Rozumiesz alegorię? Widzę, że nie. Co za Jezu. Ja przejebałem. G G. No ja, ja mam z tym walczyć?
Pole minerałów wyczerpane.
Cały czas ekspansję wypierdala. Ja pierdolę, no! Elitarna kurwa terańska jest jakaś pojebana w dupę. Jest jeden jeden, ja kurwa przerucham jej tyłek. W następnym odcinku kurwa gram protesem kontra Teran na terraformacji R. Takie kurwa same ustawienia. Ci wyjebę, rozumiesz cipo? Wyjebę ci. Tak ci wyjebę, że ci kurwa matka nie pozna. Na razie, cześć, do zobaczenia, pa.